Witam wszystkich serdecznie na kanale Być jak Herkules. Duży Radziu kłania się przed waszymi monitorami. Znajdujemy się w centrum treningowym Kettlebell w Tychach. Właśnie się rozgrzewam przed treningiem. Razem ze mną jest mój podopieczny z Katowic. I cóż, dzisiaj podczas treningu, trening full body workout, jakby co, będziemy sobie odpowiadać na wasze pytania z Instagrama. Całkiem dużo pytań. Wybiorę takie moim zdaniem najciekawsze, takie, na które najszybciej będę mógł odpowiedzieć. No i cóż, rozgrzewamy się, zobaczycie, co będzie trenowane i jak będzie odpowiadane. Także do, do zobaczenia zaraz. Jesteśmy w trakcie wyciskania, serie rozgrzewkowe. Lecimy z pierwszym pytaniem z Instagrama. Niejaki Daniel Ortega, zapraszam właśnie na kanał, kanał Daniela. Obecnie zajmuję się głównie podcastami. Są dwa odcinki z moim gościnnym udziałem, ale jest masa innych ciekawych podcastów, ciekawych gości, ciekawych rozmów. Między innymi Orestes Kowalski z kanału Everyday Hero, chłopaki z ekipy W K, Sebastian Kot, wiele innych osób, chociażby wypowiadających się nawet na tematy religijne, także nie tylko trening, ale także życiowe rozkminy, także każdy znajdzie coś dla siebie, także zapraszam na kanał Daniela. Pytanko, jak czuję się z siadami po kontuzji? Jeżeli chodzi o moją kontuzję, kontuzję, kontuzja w rejonie odcinka lędźwiowego, dyskopatia rwakulszowa, to jest temat, który no już się ciągnie na tyle długo, że, że chciałbym, żeby on się wyciszył.
I żeby te bóle właśnie się wyciszyły, żebym mógł wracać do treningu, tak jak wyciszają się właśnie teraz. Właśnie odpowiadając na pytanie, jest coraz lepiej. Już od jakiegoś tam czasu sobie powoli wracam do tych treningów i każdy trening, powiedzmy, jest coraz lepszy, coraz silniejszy, coraz mniej bolesny. Na pewno sobie kładę trochę kłody pod nogi, bo jeszcze mam w głowie te swoje stare ciężary, swoje stare wyniki i czasami jest się łatwo podpalić, zrobić na przykład jedną serię za dużo, dołożyć trochę za dużo i pojawi się jaka, jakaś bolesność. Ale jest to coraz rzadziej, coraz więcej jest treningów udanych niż tych nieudanych. Taka szybka odpowiedź na to, co mi najwięcej pomogło z moim problemem. Na pewno wizyty u fizjoterapeutów, suche igłowanie spiętych mięśni. Dużo też mi pomogła metoda McKenzie. Kto tam jest zainteresowany, to w Google sobie wyszuka. No i teraz jak się pojawiały jakieś bóle, jakieś dyskomforty, to powiedzmy dzięki wizytom u fizjoterapeuty, a raczej u kilku fizjoterapeutów wiem, jakich pozycji unikać, które mięśnie jakoś rozluźniać, rozciągać i tak dalej, żeby ten ból na przykład się nie nasilał. Czyli jak w trakcie treningu już coś poczuję, przerywam dane ćwiczenie, wprowadzam odpowiednie pozycje, odpowiednie rozciąganie na przykład, żeby nie spiął mi się jakiś mięsień, żeby jakaś pozycja się nie utrwaliła, żebym po prostu do następnego treningu jakoś z tego bólu wyszedł. I póki co się udaje. Wciąż są to wyniki siłowe na przykład na przysiadzie, no powiedzmy z nawet pięćdziesiąt kilogramów mniejsze niż potrafiłem wykonywać, ale już jest całkiem fajnie. Okolica stu czterdziestu kilogramów w przysiadzie na jakieś pięć sześć powtórzeń jest w zasięgu. Nic tylko by tak dalej. Ogólnie ostatnie trzy tygodnie jest takie mocne odbicie, jeżeli chodzi o te kwestie bólowe, każdy trening jest coraz bardziej komfortowy i żeby tak było dalej. Wyciskamy i widzimy się przy kolejnym pytaniu. Ok, wyciskanie trwa dalej i odpowiadamy na kolejne, drugie już pytanie. sześć dni treningowych systemem push-pull-legs u osoby początkującej, a raczej taka, która przechodzi z dwóch lat kalisteniki. Czy jest to możliwe do zrobienia taki plan treningowy, żeby nie przekroczyć progu M R V, czyli maksymalnej możliwej objętości treningowej, z której możemy się zregenerować? I moja odpowiedź na to pytanie brzmi, że owszem, da się taki plan treningowy ułożyć, nawet biorąc pod uwagę te górne progi ilości serii, które możemy wykonać na daną grupę mięśniową w skali tygodnia, czyli powiedzmy te dwadzieścia serii roboczych z faktycznie dużym obciążeniem. Da się taki plan ułożyć, bo na przykład dajmy za przykład trening lower, trening legs, gdzie na jednym treningu wykonujemy sobie na przykład faktycznie ciężkich serii pięć serii przysiadu ciężkiego i pięć serii martwego ciągu ciężkiego, jeżeli jest to osoba, która już ma odpowiednią technikę, umie rekrutować dużo jednostek motorycznych naraz, to wystarczy pięć serii siadów i pięć serii martwego, żeby faktycznie wyjść z treningu już odpowiednio przebodźcowanym i zmęczonym. Innego dnia można sobie zrobić wtedy na przykład cztery serie jakiegoś innego rodzaju przysiadu, dajmy na to przysiad frontalny, dajmy na to następnie trzy serie na przykład martwy ciąg z podstawek i trzy serie hip thrustu. Mamy razem w skali tygodnia dwadzieścia serii takich ciężkich wielostawów i widzicie, da się to ułożyć. Tylko pytanie brzmi, po pierwsze, po co osoba początkująca miałaby trenować aż sześć razy w tygodniu system push-pull legs? Nie jest to wcale jakby właśnie optymalne wyjście, nie lubię tego słowa, ale tutaj to nie będzie właśnie dobre rozwiązanie, żeby aż sześć razy w tygodniu trenować. No i rzeczywiście taki trening będzie, jak widzicie, wyglądał tylko, że dziesięć serii roboczych na przykład na trening. Jeżeli będą to faktycznie serie ciężkie, to się da. Ale moim zdaniem jest to trochę bez sensu aż tak się ładować w, w etapie początkującym, jeżeli chodzi o trening. I druga kwestia jest taka, którą chcę poruszyć, że ludzie często tak bardzo chorobliwie przestrzegają tego, tej maksymalnej możliwej objętości do regeneracji i liczą każde ćwiczenie do tego systemu. Każde ćwiczenie, każdą serię liczą do tego, czy ma na przykład dobrą objętość. I dajmy na to objętość klatki piersiowej. Takich ćwiczeń jak, jak rozpiętki nie będziemy tam jakoś super uwzględniać, bo te wszystkie wytyczne, e, wszystkie programy treningowe często tyczą się głównych ćwiczeń wielostawowych bądź jakichś tam e, wariacji tego ćwiczenia, na przykład martwy ciąg, martwy ciąg z podstawek, martwy ciąg rumuński, tego typu jakieś tam rzeczy, a nie jakieś ćwiczenia akcesoryjne, jak na przykład lekki przysiad bułgarski czy lekkie rozpiętki. Także e, nie schizujmy się chorobliwie na tej ilości, mm, ilości serii roboczych, ale tak, taki plan sześciodniowy da się ułożyć, żeby wykonywać na przykład po dziesięć serii ciężkich na daną grupę na treningu, dwa razy w tygodniu mam dwadzieścia, ale moim zdaniem będzie to dobry pomysł, zwłaszcza w kontekście osoby początkującej. sto dziesięć razy sześć na mnie czeka, także wyciskam. Ok, zrobimy sobie na chwilę małą odskocznię od pytań związanych z treningiem, ale spokojnie wrócą. Dwa pytania odnośnie diety, odnośnie odżywiania. Pierwsze pytanie brzmi tak, gdzie szukać przepisów na łatwe, bezmięsne posiłki, właśnie czyli wegańskie czy wegetariańskie.
Tutaj po prostu od serca polecę moją dziewczynę, Dobrosława Orlicka, trener personalny na Facebooku. Macie tam masę przepisów wegetariańskich i wegańskich. Większość z tych dań w zasadzie często stanowi element mojej diety. Nie zawsze są to łatwe przepisy, bo czasami jest to na przykład jakaś wegańska lasagna, wegańska pizza, która akurat w sumie jest stosunkowo przystępna w wykonaniu dla każdego, ale niektóre przepisy są faktycznie trochę bardziej złożone, ale wszystko jest fajnie opisane i myślę, że jeżeli trochę mm, zaangażowania w to włożysz, to sobie z tymi przepisami poradzisz. E, dobra, także polecam właśnie tą stronkę, ten, ten profil na Facebooku. Drugie pytanko tyczy się tego, jak to jest z białkiem roślinnym. E, dopytałem kilka osób, pytało to, o tą kwestię. Jest teraz głośno na temat białka roślinnego, na, na temat ogólnie weganizmu. W dużej mierze przez film Game Changer sobie zdaję sprawę, że tak jest. Czy jest to film dobry, czy nie, to jakby nie chcę stawać po żadnej stronie. Jest masa ludzi, którzy uważają, że jest to powiedzmy arcydzieło, masa ludzi, którzy uważają, że jest to wegańska propaganda. Każdy ma swoje racje i nie chcę tutaj się rozwodzić na ten temat. Swoją drogą zapraszam na Instagrama, gdzie robiłem wpis na ten temat. Ale jeżeli chodzi o kwestię białka, bo też wiele osób nawet w świecie mediów się wypowiada, na przykład, że białko roślinne wcale nie ma wszystkich aminokwasów endo- i egzogennych. I prawda jest taka, wystarczy, żeby sprawdzić na przykład na stronie Cronometer, że białka roślinne faktycznie, nawet takie produkty jak jabłko, banan, brokuły i tak dalej, zawierają wszystkie aminokwasy, które potrzebujemy. Ich proporcja jest inna niż na przykład w białku odzwierzęcym, jak mięso, nabiał, jaja, czyli jest, niektóre aminokwasy są w innej ilości, ale generalnie wszystkie są. Jeżeli mamy zróżnicowaną dietę, to jakoś to się uzupełni, że możemy sobie się rozwijać sportowo. A za to na przykład nie jest tak wcale, jak niektóre osoby twierdzą, że białko roślinne, białko zwierzęce, przepraszam, zawsze jest e, dla nas ok i zawsze możemy z niego korzystać, bo na przykład żelatyna nie ma pełnego profilu aminokwasowego. Jest to właściwie chyba jedyne białko, które faktycznie nie ma wszystkich aminokwasów. Już nie chodzi o proporcję samą, bo to jest właśnie, że ludzie źle to interpretują, tylko o same, samą zawartość wszystkich. Jeżeli dobrze długo mnie oglądacie, to wiecie, że ja wcale nikomu do talerza na siłę nie zaglądam. Ja się odżywiam po swojemu, wy po swojemu i wszyscy, wszyscy tutaj sobie możemy wspólnie trenować. Białka roślinne mają wszystkie aminokwasy, niekoniecznie w jakichś tam wzorcowych proporcjach, ale tu jest już kwestia bilansowania diety. Także każdy je po swojemu. Ważne, że mamy wspólną zajawkę treningową. Wyciskamy, siadamy, dźwigamy i to nas łączy. I co? Czas wyciskać. sto dwadzieścia, próba na sześć. Zapraszam.
Lecimy z treningiem dalej. Drugie ćwiczenie, przysiady kolarzysty, kolarskie przysiady, ćwiczenie, które pra-, prawdopodobnie w niedługim czasie stanie się dosyć popularne na YouTubie, to w dużej mierze poprzez Michała z W K, Michał Owczarzak, który właśnie teraz traktuje to jako ćwiczenie, jako akcesorium pod przysiad. Fajne ćwiczenie wzmacniające mięsień czworogłowy, głowę przyśrodkową mięśnia czworogłowego. Ja sam to ćwiczenie robiłem już, można powiedzieć, w żarcie wieki temu, jak się szykowałem do pierwszych zawodów, debiutów kulturystycznych ponad, ponad trzy lata temu, jak jeszcze razem z Sebastianem Kotem kształtowaliśmy moje, moją sylwetkę. To tak, to ćwiczenie robiłem i dzięki owcy mi się przypomniało, dzisiaj sprawdzam, jak wchodzi, zobaczymy właśnie, jak wchodzi. I skoro jesteśmy przy tym ćwiczeniu przysiad kolarzysty, no nie mogę nie odpowiedzieć na jedno z pytań z widzów, mimo że jest ciężkie, mimo że jest długie, ale postaram się dosyć krótko. Trening siłowy u kolarza. Jak to zrobić, czy to ma sens, czy nie? Pytanie jest trudne, bo jest ze mną między innymi mój podopieczny, który rowerem jeździ ileś kilometrów w skali miesiąca.
W skali miesiąca poniżej tysiąca, a czasem powyżej.
Tak średnio. No, czyli no tysiąc kilometrów <laughs> to, to jest hardkorowe. Mój ojciec też się kolarstwem interesuje. Jest to trudny temat, ogólnie łączenie treningu oporowego i innych dyscyplin jest trudne, ale moim zdaniem warto łączyć różne dyscypliny, na przykład zespołowe czy jakieś tam indywidualne z treningiem oporowym, bo jest to trening, gdzie w najlepszym stopniu możemy się skupić na wzmocnieniu jakiejś grupy mięśniowej, jakiegoś segmentu ciała, czy to stabilizacyjnie, czy siłowo. I na pewno kolarz musi ćwiczyć całościowo dolne kończyny, nogi, całościowo, czy to mięśnie pośladkowe, czy to właśnie struktury mięśni odpowiadające za stabilność w rejonie kolan, właśnie głowa przyśrodkowa mięśnia czworogłowego. Musi dbać o pełne zakresy w dolnych partiach ciała, żeby każdy mięsień mógł dawać z siebie te sto procent. I trening nóg, taki też bardziej funkcjonalny może niż stricte siłowy, jest potrzebny, żeby tam właśnie były pełne zakresy. Do tego trening koru, stabilizacja też jest bardzo ważna.
Ale ja uważam, że trening góry też musi się znaleźć. Tutaj są kolarze, którzy trochę inaczej się o tym wypowiadają i chętnie poczytam wasze komentarze, ale to jest taka moja tutaj opinia, moja odpowiedź, że trening góry też jest ważny, żebyśmy wykonywali te ćwiczenia, które albo takie ruchy, których nie wykonujemy właśnie na rowerze, żebyśmy wzmacniali co innego niż rower u nas męczy. I warto na przykład podczas treningu oporowego zadbać o odcinek piersiowy, tak żebyśmy nie, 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 nie chodzili zgarbieni, nie mieli tej pozycji takiej w cudzysłowie goryla, bo to się z czasem przeniesie na jakieś e, spięcia w rejonie barków, bolesność barków, później bolesność łokci i tak dalej, i tak dalej. Jest tego dużo, więc powinniśmy chociaż jakoś tak funkcjonalnie też ćwiczyć to górę ciała. A do tego jakby masa mięśniowa w obrębie górnych partii ciała może nam zapewnić jakieś większe bezpieczeństwo podczas upadku, czy generalnie większe bezpieczeństwo podczas jakichś nagłych zrywów kierunku jazdy, więc na pewno trening górnych partii się przyda, jakiś antyrotacyjny na przykład i nie tylko. Temat złożony. Być może znajdziemy jakiś filmik, mój podopieczny mówi, że ma tam jakiś filmik, który tłumaczy trochę więcej na temat treningu kolarza. Moim zdaniem jest takie, że górne partie też oczywiście trzeba ćwiczyć, tylko niekoniecznie w aspekcie hipertroficznym, bo kolarzowi ogólnie dużo, duża, duża masa ciała, duża masa mięśniowa, czy to w nogach, czy w górze generalnie nie pomaga, więc hipertrofia nie jest tutaj jakoś zalecana, chyba że mówimy o kolarzach torowych, to jest troszeczkę inaczej. Ale tak, taka odpowiedź, wyciągnijcie z tego puentę, a ja robię przysiady kolarzysty. Cyk.
Kolejne pytanko, teraz tak na szybkości, takie bardziej z tematyki trójbojowej sobie polecimy. Pierwsze pytanko brzmi, że podczas martwego ciągu sumo z chwytem zamkowym dana osoba haczy palcami o uda i czy są jakieś rady, żeby tego sobie uniknąć. Hmm, można powiedzieć trzy wskazówki. Po pierwsze, możesz spróbować trochę wężej chwycić i może to się odbić niestety, albo... Nie, okay. Trzy odpowiedzi na to damy. Po pierwsze, można spróbować węższego chwytu, żeby te kciuki, te palce właśnie nie obcierały nam o uda, ale nie wiadomo, czy wtedy nie stracimy trochę na wyniku, wyniku siłowym. Po drugie, staramy się bardziej rozpychać kolana na zewnątrz, żeby też uniknąć tej kolizji, powiedzmy, palców z nogami, żeby nie robić sobie tych obtarć. A po trzecie, po prostu można do tego spróbować się przywyknąć. Zamka nie robi się jakby co, co każdą serię, więc no niestety taka jest wada trójboju, że czasami coś można sobie poobcierać, coś zaboli. Jak ja mam jakieś blizny na piszczelach, przetarcia po martwym ciągu, to już są takie pamiątki liftera na całe życie. No, także no, przyzwyczaić się albo pokombinować trochę z rozpychaniem kolan albo szerokością chwytu. I kolejne pytanko jest takie, tutaj się śmieję z moim podopiecznym, że jak szybko progresować na ciężarach. No, mieć odpowiedni plan, odpowiednio go przestrzegać, albo wejść sobie na soczek. <laughs> Koniec. Przysiad kolarzysty wchodzi całkiem przyjemnie. Dzisiaj stóweczka poleci na jakieś sześć powtórzeń w kilku seriach i będę z tego zadowolony, jako takie powiedzmy wprowadzenie tego ruchu po przerwie i być może zostanie to w planie treningowym na dłużej. Swoją drogą, jeżeli chcecie plan treningowy w praktyce, na przykład cały tydzień treningowy, takie krótkie klipy, jak na przykład może do tego wpleciony dzień jedzenia, to piszcie i taki film się zrobi. Lecimy z kolejnym pytaniem dotyczącym poniekąd przysiadu. Przysiad tylni kontra przysiad front squat. Jaka powinna być proporcja siłowa w tych dwóch ćwiczeniach? Ogólnie temat proporcji siłowych uważam, że warto, żeby każdy, kto chce trochę poważniej ćwiczyć, żeby ten temat sobie zgłębił, bo niektóre ruchy muszą być do siebie w miarę proporcjonalne siłowo, żeby było, żebyśmy byli bezpieczni w rejonie danego stawu, żebyśmy mogli sobie progresować i w przyszłości się nie rozwalić, a nie mieć kontuzji, chociaż no, czasami kontuzji nie unikniemy i tak, ale odpowiadając na pytanie, przysiad tylni kontra przysiad frontalny. Od razu jak przeczytałem to pytanie, mi do głowy przyszło, że około siedemdziesiąt procent powinniśmy umieć przysiąść front kontra tył, czyli jak ktoś siada, dajmy to sto kilo, no to siedemdziesiąt kilo powinien umieć wziąć na fronta. Potem doszukałem trochę na ten temat, żeby sobie tam powiedzmy siebie się upewnić, rzucę to na ekran taki artykuł. osiemdziesiąt pięć procent wyszło, że jakby taka zdrowa powiedzmy proporcja. Oczywiście nie trzeba tego traktować tak zero-jedynkowo, ale fajnie mieć taki punkt odniesienia, że myślę, że poniżej sześćdziesiąt procent, jak ktoś nie jest w stanie zrobić tego fronta, no to powinien się zainteresować nad wzmocnieniem tego rodzaju przysiadu, wzmocnieniem tutaj mięśni core, żeby umieć tą sztangę właśnie sobie na tyle utrzymać taką ciężko, żeby ten przysiad umieć wykonać. Hmm, chociaż te sześćdziesiąt procent Między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt sobie tak tego przedziału szukać. No tak z ciekawości tutaj wspomnę, że na przykład inne proporcje, jakich możemy szukać, to jest ruch, dajmy na to glute bridge i ruch martwego ciągu. Tutaj wyniki powinny być zbliżone. Czy na przykład ruch wyciskania leżąc kontra ruch wiosłowania, też wyniki powinny być mniej więcej zbliżone do siebie, żeby też było wszystko siłowo zachowane w obrębie tutaj mięśni naramiennych, żeby nie dochodziło do jakichś przeciążeń i bólów. Ogólnie myślę, że jak wpiszecie na przykład w Google proporcje siłowe Poliquin, to znajdziecie kilka, kilka tam tabel odnośnie tego, jak silne muszą być poszczególne ćwiczenia, żeby wszystko było u nas zgodne, żeby jakaś dźwignia nie była przeciążona i żeby nie dochodziło do bólów. Ciekawy temat, polecam sobie sprawdzić. Kolejne pytanko, czy jeżeli chodzi o białko w diecie, to uzupełniam je z suplementów czy z pożywienia? Suplement jest to, jakby nie patrzeć, substytut pożywienia. Są to po prostu często jakieś sproszkowane dosłownie produkty spożywcze. Czy to suplementy wegańskie, czy to zwierzęce, to jest to traktowane jako typowy składnik diety. Ale odpowiadając na pytanie, u mnie w diecie znajduje się zarówno oczywiście żywność konwencjonalna, jak i suplementy. Suplementy jakby co to sklep siła roślin kropka p l, polski dystrybutor wegańskich suplementów diety o naprawdę dobrej jakości. Firma, z którą współpracuję już naprawdę od dwóch lat, która wspierała mnie podczas przygotowań na zawody i gdzie macie też kod rabatowy Zarzycki dziesięć, dziesięć procent na całe zakupy. Ale tak, u mnie w diecie pojawiają się oczywiście suplementy odżywki białkowe wegańskie, dwie porcje dziennie, około sześćdziesiąt gramów prochu na dzień. Reszta to są produkty takie konwencjonalne, rośliny strączkowe, zboża, orzechy. I białko jest u mnie na poziomie między jeden przecinek sześć, to jest takie minimum, aczkolwiek przeważnie mam więcej, do około dwóch gramów na kilogram masy ciała i to raczej rzadko jest przekroczone. Także tak to wygląda i takie wychodzi na to, że około trzydzieści procent myślę jest z odżywki białkowej wegańskiej I tyle. Smacznego, idziemy, idziemy ćwiczyć dalej. Dwa pytanka ze świata kalisteniki. Jak widzicie, podciągam się na drążku, także wypada co nieco chociaż ten temat zahaczyć. Pierwsze pytanie to jest, jak nauczyć się flagi. Myślę, że temat rzeka i sam flagę robię, raz wyjdzie, raz nie wyjdzie, ale głównie wyszła przez przypadek i przez to, że wcześniej wzmacniałem inne grupy mięśniowe, które do tej flagi są potrzebne. I na pewno ważny jest temat, że jeżeli chodzi o takie zaawansowane figury właśnie jak, jak flaga, jak e, jakiś muscle up, e, plancza, to to są takie figury, które są dopiero jakby wisienką na torcie człowieka, który faktycznie tą kalisteniką się bawi dłużej, a nie powinniśmy o tym myśleć od razu, czyli nie, że już chcę robić na przykład flagę, tylko na początek się uczę podciągać, uczę się robić dobrze pompki, może stanie na rękach, po prostu różne regresje te, tych ruchów, a nie od razu chcę tą wisienkę na torcie, czyli musimy się nauczyć po kolei każdych łatwiejszych ćwiczeń, wzmocnić każdy segment siłowo i stabilizacyjnie, mieć jakąś fajną bazę, jak to się mówi, pod te ćwiczenia. A w tej kwestii no, nie chcę się dużo rozwodzić, tylko polecam na przykład kanał Kura Workout albo kanał Liftmania. Są to dwie osoby, które w kalistenice i w street liftingu mm, po prostu dużo lepiej ode mnie stoją, to jest ich główny content. Drugie pytanko, jak połączyć trening z ciężarami i z masą własnego ciała. To jest sobie z podopiecznym rozmawiam, że kiedyś nie było takiej rozkminy nad tym właśnie, czy podciąganie to jest kalistenika, czy to jest trening na siłowni. Po prostu tak, jest to aktywność, którą też możemy robić na siłowni. I fajnie jest sobie łączyć moim zdaniem te dwa światy po to, żeby na przykład trening nas ciekawił, żebyśmy dłużej wytrwali w tym treningu i doszli do lepszych efektów, bo tu czas i konsekwencja będzie kluczem. Ale po prostu szukamy takich ćwiczeń ze świata kalisteniki, które potrafimy wykonać w tym przedziale powtórzeń, na przykład jaki obecnie w planie nas interesuje. Mamy jakiś bardziej hipertroficzny blok, na przykład robimy ósemki, dziesiątki, jak potrafimy się podciągać na przykład na dziesięć powtórzeń, jak właśnie ja i mój podopieczny w tym momencie, no to po co nam ściągać drążek, skoro możemy sobie robić fajny wielostaw w dodatku w takiej pozycji, gdzie również dbamy o tą prostą sylwetkę, nie siedzimy na żadnej maszynie. Szukamy takich ćwiczeń ze świata kalisteniki, które na przykład jesteśmy w stanie wykonać w odpowiednim przedziale powtórzeń, które zgadzają się z torem jakby ruchu, który chcemy sobie wzmocnić i tyle. Jakby nikt się nie rozkminia, czy planki to jest ćwiczenie kulturystyczne, czy na przykład kalisteniczne, bo de facto kalisteniczne jest, ale można je wykorzystać fajnie do wzmocnienia mięśni brzucha, również u kulturysty. Swoją drogą przykładowa jednostka treningowa, raczej przykładowy cały plan treningowy, połączenie kalisteniki i ciężarów na Instagramie. Zapraszam, Instagram Być jak Herkules, tam często są tego rodzaju wpisy, jeżeli prosicie, to ja wychodzę naprzeciw. Ostatnia seria podciągania, potem jakieś kulturystyczne akcenty właśnie, rozpięteczki takie zawodowe.
Ok, wiara, dziękuję za uwagę w dzisiejszym vlogu, w dzisiejszym Q and A. Nie odpowiedziałem na wszystkie pytania, ponieważ albo, e, się powtarzały i ha-, zahaczały podobną treść, albo nie chciałem, żeby film był zbyt długi. E, na to, na co zapomniałem, postaram się odpowiedzieć prywatnie na Instagramie, ewentualnie zrobić jakiś dłuższy wpis. Jeżeli macie inne pytania, piszcie pod spodem. Ogólnie zachęcam Was do pisania komentarzy, żeby film miał fajne algorytmy. Do tego też łapeczki w górę się przydadzą, e, udostępnienia, subskrypcje, jak jeszcze tego nie robisz. I widzimy się w kolejnych filmach na kanale Być jak Herkules. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, klasyczna piona na pożegnanie.